220 milionów złotych trafi do gmin województwa małopolskiego w ramach kolejnego już konkursu Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Pieniądze będą wykorzystywane przez gminy, gdzie według wstępnych założeń ma zostać zrealizowanych 176 różnych inwestycji.
Do naszego subregionu sądeckiego 77 milionów złotych. Są to środki, które będą przeznaczone na najbardziej potrzebne inwestycje w naszym regionie. Te inwestycje były wynikiem zabiegów samorządowców, w szczególności wójtów, burmistrzów, którzy zarówno u parlamentarzystów, ale też u pana wojewody, u panów wicewojewodów zabiegali o te inwestycje, które ich zdaniem są najważniejsze.
Pieniądze z Funduszu Inwestycji Lokalnych trafią m.in. do Nowego Sącza, a planowana inwestycja to przebudowa ulicy Starowiejskiej. Milionowa dotacja, jak zapewnia prezydent Ludomir Handzel, to 50% pierwszego etapu całej inwestycji.
Przebudowa, modernizacja ulicy Starowiejskiej na osiedlu Helena. Tutaj oczywiście też łącznie z całym otoczeniem cmentarza. Ta ulica ewidentnie wymaga przebudowy zarówno budowy chodników, jak i sieci instalacji odprowadzającej wodę opadową.
1 250 000 złotych otrzyma Nawojowa. W gminie powstanie Centrum Kultury.
Środki te łącznie ze środkami z dotacji Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego przeznaczone zostaną właściwie na jeden główny cel. To jest dokończenie budowy Gminnego Centrum Kultury oraz jedno zadanie, które wiąże się także ściśle z historią naszej gminy, mianowicie budowa parkingu przy kościele w Żeleźnikowej Wielkiej.
O środki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych wnioskował także wójt Korzennej Leszek Skowron. Blisko 6,5 miliona dotacji wykorzystanych będzie przy rozbudowie urzędu gminy.
Jesteśmy w stanie wykonać rozbudowę i remont Urzędu Gminy, który właśnie już od chyba 5 lat czekał na tego typu środki. Pandemia szczególnie nam się dała we znaki, <laughs> ponieważ było ciasno i nie mieliśmy tych warunków, żeby zabezpieczyć właśnie te bezpieczeństwo mieszkańców.
O dofinansowanie dwóch inwestycji wnioskowała z kolei gmina Łabowa. W ramach otrzymanych pieniędzy wybuduje Centrum Aktywności Społecznej.
To jest obiekt oczekiwany od wielu, wielu lat przez mieszkańców Nowej Wsi, drugiej największej wioski w gminie Łabowa. Wreszcie będzie mogła tam mieć swoją lokalizację biblioteka, punkt spotkań, miejsce spotkań koła gospodyń wiejskich. Takiego obiektu Nowa Wieś, jak mówię, czekała wiele, wiele lat. Drugim inwestycją z inwestycji lokalnych będziemy wykonywać wymianę wszystkich przystanków na terenie gminy Łabowa, aż będzie ich 25, na super nowoczesne przystanki wykorzystujące najnowsze technologie.
Pełna lista gmin, które otrzymały dofinansowanie w ramach drugiego konkursu Funduszu Inwestycji Lokalnych, jest dostępna na stronie Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego.